Nie będzie zmian w podziemnym przejściu pod torami kolejowymi między ulicą Słowiańską a Zatorzem. Poseł Grzegorz Rusiecki otrzymał z Ministerstwa Infrastruktury odpowiedź na swoją interpelację w tej sprawie. W oddanym do użytku po remoncie przejściu podziemnym nie było żadnych pochylni ani podjazdów umożliwiających skorzystanie z przejścia osobom o ograniczonej sprawności ruchowej, z wózkami dziecięcymi czy rowerzystom. Mieszkańcy skarżyli się, że przejazd czasami zamykany jest na dość długo i oczekiwanie na otwarcie rogatek, na przykład w deszczu, jest problemem. Poseł Grzegorz Rusiecki zapytał ministra infrastruktury o możliwość dostosowania tunelu do potrzeb mieszkańców. Odpowiedź nie pozostawia złudzeń. Istniejąca konstrukcja obiektu nie daje możliwości zabudowy windy lub pochylni zgodnie z obowiązującymi przepisami. Platformy naschodowe natomiast nie spełniłyby swojej funkcji z uwagi na konieczność ich obsługi przez osoby trzecie oraz z uwagi na to, że nie obsłużyłyby wszystkich interesantów, a mianowicie rowerzystów i rodziców z dziećmi na wózkach, czytamy w odpowiedzi. Z dalszej części pisma dowiadujemy się, że nie zaistniała tutaj sytuacja ograniczenia ruchu osób o ograniczonej mobilności ruchowej, osób z ciężkimi bagażami, wózkami dziecięcymi oraz rowerami, gdyż osoby te mogą skorzystać bezpiecznie z przejścia na poziomie torów. Co więcej, na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tunel łączący perony zostanie przedłużony tak, by można było z niego wyjść bezpośrednio w kierunku ulicy Towarowej. Miasto ma zatem możliwość zapewnienia nieograniczonego płynnego ruchu pieszych, osób o ograniczonej możliwości poruszania się, podróżnych z ciężkimi bagażami i rowerzystów. Pismo z upoważnienia ministra infrastruktury podpisał sekretarz stanu Andrzej Bittel. Nie zauważył jednak, że przejścia na Słowiańskiej od wylotu tunelu w kierunku Towarowej dzieli około trzystu pięćdziesięciu metrów.